Lubicie czytać książki i uczyć się angielskiego? To za chwilę Wam opowiem o dwóch powieściach, które łączą te dwie rzeczy. Ok, witajcie na kanale bookplease. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję tych oto dwóch książek, które są powieściami młodzieżowymi do nauki języka angielskiego. I nie wiem, czy wiecie, ale ja bardzo lubię uczyć się języków obcych. E, ostatnio moim sercem zawładnęły języki azjatyckie, dlatego też jeżeli mam na to czas, to staram się szlifować te języki jak mogę i jak najwięcej się tego nauczyć. Ale wiadomo, takim językiem, który na co dzień się posługuje z innymi osobami, które są spoza Polski, jest to język angielski. Wiadomo, język angielski opanował cały świat i trochę wstyd go nie znać, chociaż takich podstawowych zwrotów, słów. No ale też z językiem angielskim i tak samo było kiedyś z językiem niemieckim i myślę, że nadal jest. Ciężko jest znaleźć coś nowego, ciekawego do nauki tych języków, bo po prostu w podręcznikach wszystkie tematy się powtarzają, zagadnienia się powtarzają, słowa się powtarzają i też ta nauka no po prostu jest, delikatnie mówiąc, nudna. Więc zawsze staram się znaleźć coś nowego, co sprawi, że przyjemniej będzie mi się uczyło tego języka, nie będę czuła tego, że wkuwam słówka i po prostu męczę się przy tej nauce, bo na przykład na studiach tak jest, że po prostu męczymy się momentami wkuwając słówka, reguły gramatyczne i czytając jakieś zadane lektury, które są napisane językiem takim, że czasami mamy wrażenie, że osoba, która napisała dany artykuł, nie wie, o czym napisała, bo używa takich zwrotów, do których my po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni. Ale zdarzają się też momenty, gdy wypadają nam z głowy słówka, które powinniśmy mieć dawno utrwalone, ale przez to, że nie używaliśmy języka, to po prostu gdzieś wyfrunęło i tego nie ma. Wiadomo, jak się języka nie używa, no to ciężko jest czasami do tego wrócić, ale jak już się wróci na dobre tory, to idzie z płatka. Dlatego też, gdy wydawnictwo Egdard zgłosiło się do mnie z propozycją zrecenzowania tych dwóch oto książek, które za chwilę Wam omówię i powiem Wam, jakie są moje wrażenia po nich, to stwierdziłam, że z chęcią to wypróbuję, ponieważ już miałam styczność z tego typu powieściami, które są przeplatane ćwiczeniami, regułami gramatycznymi na studiach. No i chciałam sprawdzić, jak to jest na trochę niższym poziomie, jak to też jest napisane, jakim językiem, czy mi się to spodoba, czy to będzie coś lepszego niż miałam na studiach.
No, jeżeli chodzi o to porównanie z tą książką, którą miałam na studiach, ona była na wyższym poziomie. Jeżeli chodzi o język, o gramatykę i ilość ćwiczeń. Tam było zdecydowanie większa ilość ćwiczeń, ale nic dziwnego, bo mieliśmy tę książkę na zajęciach. No ale to są takie dwie cienkie książeczki, które myślę, że w miarę ciekawy i przyjemny sposób pomogą nam utrwalić język angielski, ale również poznać niektóre nowe słówka, przypomnieć sobie reguły gramatyczne i przećwiczyć to w miarę bezbolesny sposób. Ok, więc najpierw zajmijmy się pierwszą książką, którą przeczytałam, czyli A Road for Distant Hearts. I w tej książce mamy historię dwóch kuzynek, które wybrały się na wycieczkę do Hiszpanii i tam też mają spotkać się z ich dawnym kolegą Jackiem. No i one tam trochę się w nim podkochują, ale w międzyczasie też poznają dwóch innych kolesi. No i tu jest taka, no, taka schematyczna historia, trochę oklepana. I szczerze mówiąc, ta książka mi się w ogóle nie podobała pod względem fabularnym. Męczyłam się podczas jej czytania i zabrało mi to naprawdę dużo czasu, chociaż była napisana bardzo prostym językiem, jak dla mnie zdecydowanie za prostym. Ale były też e, takie słówka dotyczące na przykład zabytków, e, które po prostu wyparowały mi z pamięci albo których w ogóle nie znałam, więc tutaj oczywiście na plus. Jednak, no właśnie przez tą historię, która była oklepana, schematyczna, łatwa do przewidzenia i dla mnie zbyt tandetna, no to do mnie nie przemówiło i już się bałam, że kolejna książka może być też tak jakoś słabo napisana. Jednak jeżeli jesteście taką młodszą młodzieżą i lubicie się w takich historiach rodem z e, tego komiksu z Bravo, to myślę, że ta książka wam się spodoba. Fajne było też w tej książce, w tej fabule to, że były no, przedstawione niektóre zabytki w Hiszpanii i to słownictwo było takie turystyczne, więc można to idealnie przed wakacjami przeczytać i czy nawet przed jakimś egzaminem, bo zazwyczaj podczas takich egzaminów mamy pytania o to, co będziemy robić w wakacje, czy co robiliśmy w wakacje i tutaj takie słownictwo idealnie się do tego nada, ale pod względem fabularnym ta książka mi się w ogóle nie podobała, ale za to Lost World było zdecydowanie lepszą książką ze względu na fabułę i mimo, że była też schematyczna, bo nie mogę powiedzieć, że tu było coś odkrywczego. W tej książce mamy historię Angel, która została zmuszona do przeprowadzki do Grecji ze względu na to, że jej ojciec dostał tam pracę i musi pomóc w bankowości greckiej, bo wiadomo, tam był kryzys w Grecji i no, każdy o tym wie.
No i tam na wyspie poznaje Dirka, który tak jak ona interesuje się fotografią i razem tworzą pewien fo- projekt fotograficzny. No i mimo, że też łatwo było przewidzieć tę historię, to jednak tutaj były momenty, które naprawdę były fascynujące i ciekawe i ta książka była dużo lepiej stylistycznie napisana, trochę wyższym językiem, to znaczy nie wyższym, trochę na wyższym poziomie językiem. E, słownictwo było trochę tak jakby trudniejsze, no ale mi tak trudno jest określić, co jest trudne dla kogoś, kto nie ma do czynienia z językiem angielskim tak jakby na co dzień, ale zdecydowanie lepiej ta książka mi wchodziła i szybciej ją przeczytałam i e, ta historia bardziej mi się podobała, polubiłam się z Angel, nie była to jakaś głupia dziewczyna, tylko no po prostu fajna dziewczyna, z którą mogłabym się zaprzyjaźnić, zakolegować. I fajne też e, tam była historia w historii, takie poszukiwania, więc ta książka zdecydowanie dużo bardziej mi się spodobała pod względem fabuły, ale przecież w tych książkach nie tylko chodzi o fabułę, chodzi również o naukę angielskiego, e, ponieważ w tych książkach co dwa rozdziały mamy ćwiczenia związane z tekstem albo ze słownictwem, jak i również z zagadnieniami gramatycznymi. I podoba mi się to, że w tych książkach tutaj na marginesach mamy słownictwo, które w tekście zostało pogrubione i te słowka zostały przetłumaczone na język polski, tak jak jest to w kontekście. Bo wiadomo, język ma wiele znaczeń i zależnie od kontekstu używamy różnych słów. Fajne jest to, że te książki się dopełniają, chociaż to może być również minusem ze względu na to, że któraś z historii może się nie spodobać. W tej książce A Road for Distant Hearts mamy przedstawione, myślę, że wszystkie takie ważniejsze zagadnienia e, gramatyczne, które są potrzebne mm, w szkole, czy to nawet do użytku prywatnego, takiego dla osób, które po prostu chcą trochę się nauczyć tego języka angielskiego. No i za chwilkę tu wam znajdę to, jak zostało przedstawione czasy i mi się bardzo to podoba. No i właśnie w tej książce mamy fajnie przedstawione czasy, ponieważ zostało to zrobione na takim, na wzór takiej jakby tabelki. Mamy na tej stronie akurat Present Perfect i Past Simple. E, mamy powiedziane, do czego stosujemy ten język, e, ten czas, e, jak robimy zdania twierdzące, przeczące i też jakimi... E, Słowni- jakim słownictwem charakteryzuje się taki czas. No i też możemy sobie go porównać z Past Simple, co jest bardzo fajnym i też takim, no wiecie, otwierającym umysł, że nie mamy tylko tam jedną regułkę gramatyczną, ale mamy dwie i łatwiej jest nam to zapamiętać, że to łączy się z tym, a to łączy się z tamtym i jak zobaczymy te porównanie między tym a tym, to będziemy wiedzieć bardziej, o co chodzi. Jedyne zastrzeżenie moje takie jest do tej książki, do tych regułek gramatycznych, że one są po prostu takim małym druczkiem napisane, ale ja rozumiem, że wydawnictwo pewnie chciało to zmieścić na jednej stronie i fajne jest też to, że nie mamy tego jednego zagadnienia mm, gramatycznego na ten jeden taki jakby akapit. Um, unit, o, może tak lepiej to zabrzmi, czyli te dwa takie rozdziały razem połączone, tylko to ciągnie się jeszcze przez dwa kolejne, więc y, możemy trochę bardziej mm, sobie to przyswoić. I tak jak powiedziałam, w tej książce mamy objaśnione te najważniejsze zagadnienia gramatyczne, czyli wszystkie czasy, passive voice, conditionale i tak dalej. A ta książka jest takim dopełnieniem do A Road for Distant Hearts pod względem zagadnień gramatycznych, ponieważ mamy tutaj wyszczególnione te, które e, sprawiają największym, najwięcej kłopotów Polakom, ale również mamy tutaj konstrukcję zdania z I wish, if only i to jest naprawdę fajne, e, bo to jest taki jakby wyższy poziom gramatyki niż ta. Mimo że podoba mi się sposób, w jaki zostały objaśnione zagadnienia gramatyczne w tych książkach, to jednak co do ćwiczeń muszę się nieco przyczepić, bo uważam, że były one na zbyt niskim poziomie, nie wymagały zbytniego myślenia. Poniekąd rozumiem to, ponieważ czytając te książki mamy nie odczuwać tego, że uczymy się tego języka i ćwiczymy te zagadnienia gramatyczne, ale też sprawdzamy swoją wiedzę na temat tekstu, bo mamy tutaj też nie tylko rzeczy związane z gramatyką, ale też z tekstem, takie jak true, false albo wybranie A B C. Właśnie mam mieszane uczucia co do tych ćwiczeń, dlatego że tak jak już wspomniałam, nie wymagają one zbytniego myślenia, bo musimy wstawić słówka w luki, przetłumaczyć coś, momentami musimy się trochę więcej wysilić i wstawić słówko w odpowiednim czasie, w odpowiedniej formie. No i tak trochę jestem tymi ćwiczeniami zawiedziona, ale no przez to, że nie wymagały one aż z takiego skoncentrowania, em, jakichś haczyków nie było, no to myślę, że właśnie dla osób, które nie lubią zbyt wielkiego skupienia i po prostu chcą przebrnąć przez język angielski w jak najprzyjemniejszy sposób, no to myślę, że to przejdzie. Podsumowując te dwie książki, to myślę, że sprawdzą się one dla osób, które uczą się języka angielskiego, chcą bardziej doszlifować swoją gramatykę, bo naprawdę fajnie zostały tutaj objaśnione te zagadnienia gramatyczne.
No i też chcą sobie przypomnieć słownictwo użytku codziennego. W wypadku tych książek myślę, że bardzo dobrze się one sprawdzą na wakacje, bo mamy tutaj takie słownictwo letnie związane z wakacjami, z obcymi krajami, co jest bardzo fajne. Ale niestety, jeżeli ktoś szuka bardzo wyszukanego języka angielskiego na bardzo wysokim poziomie, to tutaj tego nie znajdzie, no bo to jest jednak taki poziom gimnazjum, liceum, takie coś jak mieliśmy w szkole. I myślę, że te książki będą też takim fajnym treningiem do czytania książek w języku angielskim, bo na przykład tak jak ja miałam kiedyś problem, żeby przebrnąć przez określoną ilość e, stron danego dnia, na przykład e, przez, w ciągu jednego dnia mogłam przeczytać tak ciągiem trzydzieści stron, bo inaczej później bolała mnie głowa, oczy mnie bolały i po prostu już tak się fajnie nie czytało, jak w języku polskim. Wiadomo, że jesteśmy przyzwyczajeni do innego języka niż ten, który mamy w książkach napisanych po angielsku. No i poprzez takie codzienne czytanie iluś tam konkretnych stron, to łatwiej było mi przejść do kolejnego etapu i teraz mogę na przykład nawet całą książkę w ciągu jednego dnia przeczytać po angielsku, ale oczywiście tego nie robię, bo nie mam na to zwyczajnie czasu. Dajcie mi znać, co wy sądzicie na temat takich książek, czyli powieści do nauki języka angielskiego, ale też nie tylko angielskiego, również e, możecie znać książki takiego typu do innych języków obcych. Napiszcie mi również, czy lubicie się uczyć języków obcych, jak to wygląda w waszym wypadku, czy męczycie się z podręcznikami, które macie w szkole i na przykład na korepetycjach, czy jakichś innych grupach, e, gdzie chodzicie na język angielski, niemiecki i inne. Dajcie mi koniecznie o tym znać. To by było na tyle, jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie kciuka w górę, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi filmikami. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, do których linki macie w opisie. Dziękuję serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku. Bye bye.